Witam wszystkich bardzo serdecznie w odcinku ze Stachem. Gram sobie ze Stachem 1 versus 1. Przepraszam za szumy, ale słuchawki sobie poprawiam. Gramy ze Stachem po prostu 1 versus 1 na dwa side'y. No i będzie, mam nadzieję, że do zera.
Ale gramy bez mida.
O, z midem, z midem.
Nie, bez mida na dwa side'y. Bez.
Zgramy. Przesunę was. Nie zabijaj, nie zabijaj, no nie zabijaj. Ale ham. Ma granata na łeb.
Ła.
Nie zabijaj. Jak mnie strzelisz, to ja cię strzelę. Obiłem cię granatem?
Nie.
Jak zabijesz pierwszy. No!
Nie zabiłem.
Mam 29 HP.
To specjalnie nie trafiam. Okej.
Oj. Full auto mi się przyciągło. Widzowie, zostawcie subika, łapeczkę w górę i komentarz, czy chcecie ze Stachem.
Piszcie w komentarzach hashtag Ignacy Cheater. O ty.
<laughs> O Jezus, będziesz widział, jak to na odcinku wyglądało kozacko.
To tylko rozgrzewka, to jest, żeby się zacząć. Przypominamy Ignacy.
O Jezus, ale jak możesz z tarczą wybiegać, to wiesz, to ty se możesz.
Ale to tak samo nie jest.
Co?
Przypominamy, że Ignacy ma przegrane 473 godziny, a Stachu ma 230.
Nie. Ja jestem na słuchawkach, idioto.
No to powiedz.
Oni cię nie słyszą.
No. Aha. Aha.
Albo słabo cię słyszą.
Aha. Dobra.
O Jezus, jak się chłop obkręcił na spoceniu.
Nie.
Zobaczycie tutaj, jak Stachu gra na spoceniu. O.
To było blisko głowy.
No nie wychyli się już, no. No na kosę mieliśmy, a ty jaka taka... Dobra, lecimy z nim do zera, widzowie.
Gramy na dwa bombsite bez mida.
To będzie szybciutko, z midem, z midem.
O bez!
No z midem! No bo na dwa side'y gramy, to z midem chyba, nie?
No. Czemu?
Bo ta. Dobra.
Nie. Jakby nie ten pierwszy strzał, to miałem pierwszym strzałem tak.
A dużo dostałeś? Dużo dostałeś tych pierwszych strzałów?
Pierwszym jednym.
Co?
Jednym strzałem prawie mi całe HP wziąłeś.
Ojeju, dobra.
Miałem 12 HP.
<laughs> Aż tak?
Aż tak.
Dobra.
Chłopie.
Stachu ma low, jest na pestkę.
Nie, 1 HP miałem.
No i był na pestkę. Do zera. Lecimy. Niestety, Stachu. <laughs> Serio, dzisiaj się nie odzywam, ale jestem skupiony. Dobra.
No jak przeżyłeś? Dostałeś banie z M40.
No i po bani. No, skaucik. Dobra, to my sobie zagramy M16. A jak? Stachu napisał. No jest. Fragosz. Dobra. No nie wiem. Stachu tutaj napisał brzydkie słowo. Bo się przestraszył, że ja niby spocony, a tak naprawdę gram sobie na chillku.
Sam powiedziałeś, że musisz się skupić.
Tam jest Stachu. Graj normalnie, a nie. Graj normalnie, Stachu, a nie. Jezus, jaki chłop. On tak zawsze robi, jak płacze. No Stachu to jest typowy już spłakany, już siedzi i już się obraża, już jest spłakany chłop.
Tak? Mam cukry?
Chłop już jest spłakany, tak Stachu tak robi, jak jest spłakany i już mu się nie chce przeważnie.
Albo nie, albo cię teraz w dupo boli, że nie zrobiłeś do zera.
Jezus, jaki lucky granat.
Jakie low.
Ile ty żresz? Jezus, jakie laki. Ja, Stachu ma teraz 100% laki. Każdy to przyzna. Każdy, dosłownie. Dobra, lecimy. Dobra, teraz tylko gdzie? Na B to nie jest. Dobra, to lecę na A. Ile? Dwa strzały ze shotguna. Jezus, jaki... I widzicie, to jest Stachu, jak jest mega spocony. Ja sobie gram na luziku. I on się teraz poci, bo nie chce wyjść na płaczka w odcinku, ale i tak wyszedł. Dobra. Dobra, lecimy. Nie no, Stachu Koks, żartowałem. Bo będzie mi potem marudził, no. Imbek. Okej.
Nie no kurde, telefon mi się zaciął.
Okay. Zium.
Ciekawe, żeby nie poszli sprawdzić.
Dobra, ja defa nie mam znowuż.
Ciekawe, czemu by nie poszli sprawdzić.
Bo góra. Góra najlepsza.
No jakby było to na B, to byś nie zdążył. Nawet nic nie wtrafię w kamerę.
Dobra, lecimy z nim. Do trzech. Spróbujemy. Ale raczej się nie uda. Muchohoho. Siup. Siedzi smoke. Na midzie. I myk. Dobra.
Skąd?
Wystraszyłem się, nie, bo ja chciałem iść na A i chciałem iść na B.
No bo było cię słychać na A. Było cię słychać w apartach.
Co? No bo ja biegłem apartami, wyskoczyłem z nich oknem.
No przecież ty myślisz, że tego nie słychać? Jak stoisz na midzie?
Nie, nie byłem w ogóle na midzie.
Ale byłeś w apartach na midzie.
No. No.
Ja byłem na midzie, a ty szłeś na aparty.
Że ty nie widziałeś, jak ja wyskakuję.
Hmm?
A ty nie, żeby to na odcinku jest. Ja cię kręcę.
Dobra, przestań tam. No.
Jakie laki z tego teka.
Tak. Zobacz na odcinku, a nie laki.
No, zobaczysz. Że ciągle zabijasz przez ściany.
No bierzemy to, a jak?
To shotgun dla specjalistów bierzesz? Pompa?
A jak, widzowie? Jezus, jaki płaczek! Chłop raszuje. On siedzi na łóżku, jest spocony. On ma telefon przed mordą, nie wiem, może milimetr od ryja.
No ty tak siedzisz. Ty siedzisz tak, ja siedzę tak.
Byku, ja muszę tak siedzieć, bo mikro. Co, teraz już nie raszujesz?
Może raszuję, a co?
No i co, Stachu?
Co, w apartach jesteś w hausie.
Co?
W hausie jesteś.
Nie, po co?
Zawsze tak robisz, jak tak plantujesz. Nie, sekunda.
Nie! Ale easy. Ale myślałem, że będę w hausie, serio?
Tak, bo tak zawsze robisz.
A widzisz, nawet
Widać na odcinku jest pocenie i niezabrane
nie spodziewałeś się. Za ile pierwszym strzałem dostałeś?
za nic.
Nic? Dostałeś dwa razy u mnie.
No to nieraz ile pokazuje, że dostajesz, to tak naprawdę nic nie wchodzi nieraz.
Jezus, jaki runshoter! Jaki rusher walony na łeb. Jezus, on ma te rundy tylko, bo rushuje, a reszta nie ma. O, gloczek.
Ładne zera ma. Co tam, Stachu?
Fajnie, a to?
Nie zdążysz. Jest!
Nie.
Easy, easy.
Jakim cudem paka na gdzie sięga?
Co?
Jakim cudem bomba na gdzie sięga jeszcze?
No easy, easy, easy bym powiedział.
Widzę, że cię takie złe.
Easy, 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 S, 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 S. Mhm. Jezus, bo ja miałem AWP i chłop się spocił, żeby mnie tylko...
No to czemu nie wyjąłeś Glocka czy taka?
No po co mi? Jak ja wiem, że i tak zaraz będzie zabiłeś mnie. Nie, nie, nie. I zaraz będzie taki płacz.
Z ciebie w ogóle żadne pistolety nie wypadają, tylko AWP.
No bo po co mi, chłopie, po co mi ten pistolet, jak ileś tak byś się spłakał i tak. Co, już taki do wychylania mądry nie jesteś?
P90 u ciebie chodziła.
Jak? Jaki laki? Jezus, dostał parę bani laki chłop ma. Jaki laki chłop. No to jest 100% laka. No skill, 100% luck. W komentarzu proszę, Stachu Lucky.
Ty masz no skill. A nie, bo co? Bo
No, byku, ja sam golda jedynkę sobie wbiłem, a ty ze silvera nie możesz wyjść. Z brąza, przepraszam.
mam silvera.
No, ale lucky granat był. Jezus Maria. Już nie mam szans. Ale bania siadła.
No jesteś cheaterem.
Czemu?
Przez ściany do mnie strzelasz. Skąd ty prujesz?
Ile masz HP, to ja ci powiem, ile ja mam.
Chłopie, 12!
Ile masz HP? Ja 18.
12! A ty skąd ty strzelasz do mnie?
<laughs> Zobacz na odcinku.
Nie, bo ja twoich odcinków nie oglądam. No ile? Nic niby jeszcze? XD.
Ty.
Miałeś lucky z tego finala.
Zobaczysz na odcinku, jak cię trafiłem.
No zobaczysz, że to było lucky.
Co?
No to była lucky bania.
No nie było lucky. Zobaczysz, jak byłem wcelowany.
Była lucky bania. Była lucky bania.
Stachu spłakany. S.
To skąd ty strzelałeś? Ze schodów?
Nie, z domku.
To z góry?
Z dołu.
No ile?
No i GG.
No ty 400.
W tym odcinku to by było na tyle. 17 minut odcinka to jest dużo i tak. Ja już muszę to zmontować, przetworzyć. Ale jeszcze wam coś zaraz pokażę i pokażę wam jeszcze moje EQ i zaraz jeszcze coś pokażę. Stachu bardzo dobrze gra. To co mówiłem, to żeby go tylko zdenerwować, żeby jak najbardziej go rozpraszać.
No, jak pierdol.
No, Stachu wkurzony jest przez to. No co, jeszcze wam EQ pokażę. Proszę bardzo. No, takie EQ. I teraz jeszcze wam coś pokażę.
Jedna osoba będzie jeden.
No ja już jestem. Ostatnio były jeszcze live'y. I wbiliśmy 800 wyświetleń. Dziękuję bardzo wszystkim. 21 subików. No. Tutaj macie subskrybenci, widzowie bez subskrypcji. No, 28%. Proszę ty 28% osób, żeby zostawiło subika. No, to by było na tyle. Ja się dzisiaj z wami żegnam. Good game, Stachu. No i cześć, no i czołem.